Krzysiek, przednia ręka chodzi, przednia ręka. Tak, ciśnij, ciśnij, ręce mocno. I hakiem, hak, hak, hak. Lewy hak. Lewy hak niech wchodzi, Krzysiek. I prostym pracuj dużo. Tak, hak, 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 dobrze. Popraw. Dalej, dalej, dalej. Tak, hak, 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 a potem na schaby. Walcz, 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 nie przejmuj się ochraniaczem. Od razu, tak. Hak. Dalej. Dystans trzymaj. Dystans i mocne plomby. Dobrze, Krzysiek, dobrze, dobrze. Dystans, Krzysiek, odejdź. Odejdź, odejdź i od, od, głęboki oddech, głęboki oddech, głęboki oddech. Tak. I mocno prosty. Nie schylaj się do kopnięcia. Nie schylaj się do kopnięcia, tylko prawy krzyżowy. Spokojnie, masz tyle czasu, ile potrzebujesz. A, już. Krzysiek! Tak. Krzysiek, sierpy i hak. Krzysiek, hak, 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 hak. Tak. Dystans. Dobrze, dobrze, wyprostuj się, oddychaj głęboko. Czasem wyjdź do dystansu i zrób parę głębokich wdechów, tak? Coś ci poprawić ochraniacze na nogi? Tego wyżej, tak? No bo tym się nie przejmuj, wiem ci, co by się nie działo z ochraniaczami, to cię to nie interesuje.
Głęboko oddychaj, wyprostuj się, głęboko oddychaj. Czasem zwiększ dystans, pilnuj prostym, nie wdawaj się w bójki, tylko trzymaj dystans lewym yy, prostym, rozważ zmianę pozycji, tak? Noga już się boli?
Nie, grałem
Nie czujesz? Yy, nieistotne, wyprostuj się, głębokie oddechy, głębokie, nie dysz, nie dysz, skup się tylko na tym, co mówię. Więcej dystansu i mniej uderzeń. Raz, dwa, trzy, cztery i odchodzisz. Odchodzisz i dystans, tak? Więcej sierpów bij yy, i lewy podbródkowy. Więcej prawy sierp i lewy hak, tak? Tak! Prawy sierp, lewy hak! Prawy sierp, lewy hak! Stop, tak. Słuchaj sędziego. Prawy sierp, lewy hak. Dobrze. Prawy sierp, lewy hak. Tak. Lewy hak, od dołu lewym. Garda, zwiększ dystans, dystans, trzymaj, trzymaj odległość. Krzysiek, sierpów więcej i haków, haki. Krzysiek, haki. Tak, tak, Krzysiek. Hak, garda, garda i haki, od dołu bij. Od dołu, bij od dołu. Krzysiek, dawaj, jeszcze, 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 dasz radę, dasz radę. Ostatnie sekundy, dasz radę, Krzysiek, dasz radę. Tak, lewy hak. Lewy od dołu. Lewy z dołu. Idź, ostatnie sekundy. Dawaj, ostatnie sekundy masz. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, ostatnie sekundy. Tak jest, idź, Krzysiek. Idź do przodu. Dawaj, Krzysiek, dasz radę. piętnaście sekund. Idź, idź, idź. Le, lewy hak, lewym od dołu. Krzysiek do przodu! pięć sekund atak!